Cześć, witajcie na kanale Daniel w Dublinie. Dzisiaj jest niedziela i dzisiaj jest czwartek, piątek, sobota, niedziela. Dzisiaj jest czwarty dzień na moim challenge'u fruteriańskim. Ja dzisiaj mam bardzo busy dzień w pracy i właśnie się spieszę do niej, muszę się udać tam najszybciej jak to możliwe. Chciałem wam tylko pokazać moje jedzenie na dzisiaj i moje śniadanie. Ja rano zjadłem dwa banany i wypiłem sok pomarańczowy. Tutaj sobie naszykowałem więcej soku pomarańczowego. On będzie na jutro już gotowy, bo jutro mam bardzo, bardzo, bardzo busy poniedziałek i nie będę miał czasu, żeby się babrać z gotowaniem, pieczeniem i bieganiem po sklepach, więc mam wszystko gotowe. Dzisiaj ze sobą zabieram dwa banany na wszelki wypadek, niech siedzą w samochodzie, paczkę malin, żeby była, sok pomarańczowy w butelce i umyte świeże winogrona. To będzie jedzenie na cały mój dzisiejszy dzień i tak niech zostanie. Nie wiem, czy zjem to wszystko. Natomiast dzisiaj jest bardzo taki hardkorowy, busy dzień i chcę mieć pewność, że to wszystko będzie gotowe na mnie czekało w razie, gdybym przypadkiem zachciało mi się jeść. Natomiast na ogół tak, że jak jest busy dzień, to nie mam czasu nawet pomyśleć o jedzeniu. Ale to nieistotne. To jest plan na dzisiaj. To jest jedzenie przygotowane na dzisiaj i lecę teraz do pracy i odezwę się do Was jutro. Jak na razie czuję się świetnie, dopiero 4 dni minęły, ale czuję się pełny energii i czuję się bardzo świeżo i to jest fajne. Więc życzcie mi powodzenia i ja biegnę do pracy, bo już jest dosyć późno, już prawie 9, a jeszcze w domu. Już jestem prawie ubrany, prawie przygotowany, tylko chciałem jeszcze skończyć z jedzeniem. Z jedzeniem na jutro też, bo jak mam soki gotowe, to jutro tylko zgarnę i idę. Tyle, słuchajcie, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia jutro.